I co, myśleliście, że tutaj będzie płasko nad samym morzem? Tu zatoka, a tutaj jedziemy i w zasadzie podjazd, zjazd. Przed chwilą widzieliście, całkiem fajna ścianka. I tak cały czas singielkiem nad morzem po pagórkach. No niesamowite są te tereny rowerowe. No dobra, to czas rozpinać fury i lecieć znowu w trasę.
Nie, ja zostawiłam licznik.
Dzisiaj stawiasz licznik? O nie, ale chaotyczny start w bikeshowym stylu. Ale już ruszamy. Dzisiaj przez chwilę towarzyszy nam rowerzystka Kasia, która zostanie za jakiś czas zmieniona przez lokalnego zawodnika Kamila. Ile dzisiaj jedziesz kilometrów?
70 coś.
70 coś i ruszamy dzisiaj kierunek Wejherowo. Czyli zmieniamy kierunek. Ja wczoraj eksplorowałem na południowy wschód, a dzisiaj północny zachód od Gdyni. Startujemy w Gdyni. Jak widać na załączonym, mam nadzieję widać, obrazku. No słuchajcie, jak mi się wydawało wczoraj, że wieje, to nie ma porównania. Dzisiaj to jest dopiero wiatr nadmorski. Jestem ciekawy, czy dzisiaj trasa też jest tak schowana w lesie, bo jak nie, no to lekko nie będzie te 118 km. Kasia 72, my planujemy 118 z Kamilem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie ciekawe, czy coś w ogóle słychać na tym filmie. Jest i on. Pojawił się człowiek, dzięki któremu tutaj od 2 dni koło Gdyni nie błądzę, tylko sobie zwiedzam.
Zostałem odziedziczony rysownikiem strawowym.
Tak, rysownik strawowy, artysta ASP, gravelowiec, ale przecież ty bardziej jesteś szosowiec chyba, czy gravelowiec?
Szosowiec, gravelowiec i MTB-owiec, bo tutaj u nas w Trójmieście to na wszystkim można śmigać.
Jak wszyscy. No i właśnie dzisiaj Kamil narysował, jest sponsorem dzisiejszej trasy. W tym ruszamy z tego jakże cichego miejsca i lecimy.
<laughs> No trzeba się wydostać z Gdyni, potem już będzie dobrze.
Zobaczmy coś, tak, zobaczmy coś ładnego. No i tyle było industrialności. Wyjechaliśmy już z terenu zabudowanego i od razu proszę. Jaka piękna szosa w lesie. No i zaraz mają się zacząć hopki, bo dzisiaj około bodajże 700-800 metrów przewyższenia na trasie, więc też będzie okazja trochę popodjeżdżać. Koniec asfaltu, mamy to, po co tu przyjechaliśmy, czyli zaczynają się drogi leśne. Bardzo jestem ciekawy, ile dzisiaj będzie piasku, chociaż znając Kamila pewnie ułożył traka tak, że nie trzeba się o to obawiać. Wczoraj nie miałem dosłownie ani metra piaszczystych dróg, zresztą ostatnio trochę padało, więc powinno być spoko. Bardzo fajny las, jeszcze inny niż to, co miałem wczoraj, więc naprawdę każdego dnia coś innego jak na razie. Trzeci dzień jazdy i zupełnie póki co inne klimaty, inna przyroda, inna droga, inna nawierzchnia. Na razie naprawdę mi się to bardzo podoba.
Są te ujęcia takie.
Rybie oko to wiesz.
Jakie ujęcia ci się nie podobają, Kasiu?
No właśnie takie.
<laughs> Właśnie takie.
Bo jest zniekształcone bardzo, nie wiem, nie wiem.
Ale to właśnie nie jest rybie oko, bo ja używam tego trybu linearnego do nagrywania.
Ale i tak jest zniekształcone.
No dobra, bo generalnie muszę być blisko, żeby był dźwięk, więc no, trochę masz racji. Kto chciał trochę płaskiego, proszę. Dzisiaj będzie wszystko, będą górki, będzie morze, będą lasy i będzie też płaskie. Idealnie płaski, pusty asfalt też się znaleźć musi.
Ale to
To jest rezerwat Beka?
Rezerwat Beka.
Ale Beka, no, ale Beka jak płasko. Można powiedzieć. No faktycznie płaskość, bo aż tak płasko dzisiaj nie będzie aż tak. Jest perfekcyjna.
No, pierwsza część jest płaska, druga niekoniecznie.
Ale wiesz, to płasko, to płasko, to jest po prostu idealnie płasko. Słuchajcie, jesteśmy w Malborku. <laughs> To jest, nie wierzcie podręcznikom, tak naprawdę to jest zamek w Malborku. Tak wygląda. Ale nie no, co przewodnik, to przewodnik. Sami byśmy tutaj, ostatnio to ominęliśmy. Zupełnie na poważnie, to jest zamek w Rzucewie? Tak.
Wrzuć sobie.
Zamek w Rzucewie, a tu jest molo w Sopocie <laughs> zaraz obok. Nie, bardzo ładne molo i za darmo. A jak wszyscy wiemy, gratis to uczciwa cena. Kierujemy się dalej na naszej trasie. Generalnie kierunek na Puck i chcemy wypić jakąś kawkę. I teraz wjeżdżamy na bardzo ładną część R10. Tutaj osada łowców fok i tym podobne klimaty. Bardzo, bardzo ładny odcinek, taki troszkę bardziej dziki, trochę bardziej rowerowy. Taki bardzo rowerowy, a nie łączenie roweru z też drogą publiczną. Bardzo fajny fragment, pamiętam go z zeszłego roku. To była to chyba naszym zdaniem najładniejsza, najfajniejsza część tej trasy z Helu.
In the town on the hill where the apples grow, church bells ring every hour or so. I took a little walk just to see the ships coming in. The sun rose up right above the highway. Black, blue, red, yellow, golden skyway. It's like the day that you jumped into the wind.
I can't go back down to that water again.
Jechaliśmy.
These old muddy shoes keep on walking streets. Someone's bride buying Egyptian sheets.
No, to jest ten fragment trasy, gdzie nie sposób się nie zatrzymywać często, bo jest przepięknie. Trochę się wiatr uspokoił, albo się po prostu schowaliśmy. Jest pięknie. Nie no, pan Kamil to jednak jak rysuje trasę, to
Polecam się.
no, jak człowiek się nie spieszy, jak wie, jakie są punkty po drodze, to zupełnie inne jeżdżenie. Zostawiamy Kasię. Kasia została na gofrze. Pomachajcie, drodzy widzowie, do Kasi. I lecimy dalej. Kasia wraca swoją drogą, a my lecimy teraz na przygodę. W głąb lądu chyba teraz, nie?
Do Plądu na Puszczę Darżlubską.
Dobrze. I znowu cisza, spokój. Wyjechaliśmy z ruchliwej drogi i znowu jest. Ta puszcza jak się nazywa?
Puszcza Darżlubska? Coś jak Niepołomicka, no możesz się czuć jak w domu.
No, trochę tak. Tylko paradoksalnie bardziej pagórkowata niż Niepołomicka.
Tak, tutaj jest profil góra-dół. Z jakiej strony nie jedziesz, to trochę musisz wzniosło zrobić.
No, fajnie. To będzie większość asfaltu, czy będziemy się na szuter przesiadać?
Tutaj jest tylko asfalt, 12 km takiej dróżki bez aut.
Okej. No to na szosę ideał.
No, dokładnie.
No. Kolejny punkt na dzisiejszej trasie. Wjeżdżamy do, w zasadzie wjechaliśmy do Wejherowa. I za Wejherowem będziemy wracali do lasów i szutrów. Ale póki co czas na deptak.
Znowu są szutry, czyli wróciliśmy do Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego.
Tak jest.
I podobno mamy nim dojechać prawie do końca.
No, w zasadzie wyjedziemy już w Gdyni. Po drodze czekają nas fajne jeziorka, także będzie jeszcze widokowo.
Będzie się działo. I w zasadzie od Wejherowa praktycznie, no w sumie w Wejherowie wjechaliśmy do lasu i od Wejherowa sobie jedziemy po szuterkach przez las albo przez... O, jezioro, właśnie, a propos, nie zauważyłem. Człowiek patrzy tylko w ekran GoPro i nie widzi, jak tu ładnie. No i płasko nie jest znowu. A jeszcze z 200 metrów w górę mamy. Faktycznie ten odcinek od Wejherowa jest super, bo w zasadzie zero kontaktu z cywilizacją poza jakimiś pojedynczymi leśniczówkami czy leśnymi parkingami. Zmienia się to wszystko. Raz szuter, raz leśna droga, raz trochę piasku jak teraz, a ja właśnie kierownica jedną ręką, ale taki mokry piasek to myślę, że nie zginę. Hopki, trochę zjazdów, jeziorka. No nudy nie ma absolutnie i faktycznie kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów jazdy po prostu w lesie z daleka od cywilizacji w kierunku gdzieś na nasz cel, czyli znowu na Trójmiasto, na Gdynię. Słuchajcie, szło tak dobrze, właśnie jechaliśmy sobie, zostało ostatnich 18 km i rozmawialiśmy o tym, że w sumie fajnie, bo w ogóle nie czuć tego dystansu, że już 9 dych w nogach, a jak wszedłem do sklepu, I jak się otworzył strumyczek, jak się jama głodu otworzyła, no to poszło. Bomba. I czytam sobie właśnie w ogóle komentarze, bo dzisiaj wrzuciłem film z pierwszymi wrażeniami z tym rowerem, więc na gorąco czytam komentarze. To jest incepcja. Czytam właśnie komentarze na YouTubie pod pierwszym filmem o tym rowerze, <laughs> równocześnie jeżdżąc na nim. Ty widzę tak skromnie, bo u mnie się otworzyła straszliwie jama głodu.
Ale batonik jest, teraz kolka, także będzie dobrze.
Batonik jest. Nie no, została nam w sumie już taka, no niedużo, mniej niż dwie dychy do końca.
No i mało wzniosły już przed nami, nie?
No. Ale flow jest naprawdę niesamowity na trasie. Też mówiliśmy o tym przed chwilą, że w zasadzie się, dopiero jak się zatrzymasz, to czujesz, że się męczysz, bo się jedzie po prostu cały czas. Góra, dół, góra, dół, zakręty. No mega, nie ma nudy.
No, szuterki, singielki, wszystko jest.
Jest to zacnie narysowana trasa, panie Kamilu.
Dziękuję.
Im bliżej Gdyni, tym więcej zabawy. Klimacik na tej szutrostradzie jest zarąbisty. W zasadzie lecicie od zakrętu w zakręt, flow taki, no szutrowa bajka.
She won't be part of my plan, she gon' dance for it. She want me coming to friend, she better cash for it. She won't explore my pants, I say clash for it. Old enough to be grams, the bank balance on it. Said she like the conky Lacan, she holds back on it. I ain't about economy class, I lean back for it. Right about high enough, I'm low battery. Then the credit card comes up and I'll be handing it out. Life for luxury, mature women touching me. Can't lie, say I don't know how to touch it feels. Few folds, I'm sure that's where the treasure is.
Dawno nie jechałem stóweczki, która by była tak nienudna, w sensie dopiero jak się zatrzymujesz i stajesz, to czujesz, że jesteś zmęczony, bo jadąc w ogóle o tym nie myślisz. Po prostu jest cały czas flow, jest jazda. Dopiero jak się zatrzymujesz, to ciebie dociera, że no to już jest stóweczka po pagórkowatym, pofałdowanym terenie. Powolutku nam się pętla zamyka. Już widać port, a my trochę objeżdżamy. Czyli teraz wjeżdżamy bardziej już z gór, nie? W sensie z tego, z lasu. Nie musimy wyjeżdżać przez Gdynię część portową, tylko wjeżdżamy z góry.
No lada chwilę wyjedziemy z Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego i w zasadzie będziesz miał kilometr do mieszkania.
Kurde, to jest to. To jest rowerowe życie. To jest ten moment w ciemnym lesie, w którym nic nie widać. Gdzie, dziękuję, pan Kamil odbija w swoją gdyńską stronę. Jeszcze się dzisiaj zobaczymy na makaronie, zapewne.
No, miejmy nadzieję.
Ty lecisz tam.
Ja lecę tam z powrotem.
A ty lecisz z powrotem tam.
Prowadziłem cię do skrzyżowania i wracam.
Tak, a ja mam teraz piątkę do domu, z czego podobno większość zjazdu. Także dobra, no to ja jeszcze tą trasę potem podsumuję, ale moi drodzy, track będzie w pierwszym komentarzu pod filmem i to jest track tego pana, także tutaj wszystkie ochy i achy proszę na konto.
Większość zjazdów w lesie, dokładnie.
Nie jest moja trasa, także proszę mnie tutaj nie chwalić za wybranie wszystkich atrakcji, bo to pan Kamil. No. Dzięki i dozo. No i witamy znowu w granicach cywilizacji. Kolejny piękny zjazd po lesie.
No i wjeżdżamy do Gdyni. Powoli, powoli koniec tej przygody. Trzeba tylko zjechać do morza. No i to będzie no już prawie koniec, bo jutro niestety od rana praca, także jutro na rower nie wsiądę, tylko będzie to dzień komputerowo-mailowy. Ale i tak były to 3 piękne dni jazdy w Trójmieście tym razem. No i mam nadzieję, że jeszcze tego lata uda się tutaj wpaść i objechać kolejnego traka. No i że następnym razem tutaj wpadnę ze swoim rowerem z dwoma kompletami kół, czyli wezmę też koła szosowe. I w końcu gdzieś zrobimy ten rewanż z szosowym Trójmiastem, bo jak pewnie pamiętacie, było pierwsze spotkanie z kartuzami, no i generalnie nie wyszło, więc tym razem mam już tutaj kilka, no dużo fajniejszych traków poleconych, więc myślę, że będzie dużo, dużo lepiej. No to co, moi drodzy, kończymy tę imprezę. 106 km wyszło, prawie 800 metrów w górę. Przepiękna runda, bardzo urozmaicona. Kolejna fajna część tej trójmiejskiej historii dopisana. Bardzo fajne 3 dni jazdy, naprawdę, no udało się tylko liznąć tego potencjału rowerowego okolicy, ale i tak daje to taki mały obraz tego, jak tutaj może być fajnie z rowerem. I gdzieś pozostaje to takie rowerowe FOMO na myśl o tych wszystkich bocznych liniach, singlach, szutrach i drogach, które gdzieś odchodziły w bok od tego, co dzisiaj, wczoraj i w weekend przejechaliśmy, więc na razie to koniec tej trójmiejskiej relacji. Pamiętajcie, że wszystkie traki do tych tras, które przez ostatnie 3 dni oglądaliście, w zasadzie 3 dni tutaj, a na YouTubie przez ostatni tydzień pewnie, albo więcej. Wszystkie te traki znajdziecie zawsze w pierwszych komentarzach pod filmami, zapisane linki do Stravy. No i co, jeżeli Was interesuje więcej wrażeń z tego typu wyjazdów, tego typu tras, też polecajki, jeżeli chodzi o miejsca, w których jedliśmy czy piliśmy kawkę, to pamiętajcie też o Instagramie bikeshow. Pamiętajcie też, że wszystkie te miejsca z jedzeniem, które się pojawiają, zwłaszcza na Instagramie, na YouTubie je wrzucam trochę rzadziej, to są miejsca, które my wybraliśmy. To nie jest żaden sponsoring, nie bawimy się w ogóle w pokazywanie miejsc, bo ktoś do nas napisał, żebyśmy do niego wpadli i polecili. Wszystkie te miejsca gastronomiczne, wszystkie te miejsca, które gdzieś tam się pojawiają na kanale, czy właśnie na Instagramie, to są po prostu miejsca, które w jakiś sposób przyciągnęły naszą uwagę. Albo ktoś znajomy je polecił, albo wpadliśmy na nie przypadkiem i nam się spodobało i uznaliśmy, że warto je pokazać, więc dzięki za ten trójmiejski wypad i do zobaczenia. A i część z Was już pewnie zobaczyła w napisach końcowych i na Instagramie, i na Facebooku, że witamy nowego partnera na kanale, czyli markę Ale Cycling. Kolejny brand dołącza się do wspierania Bike Show przez najbliższy rok. Ciuchy Ale Cycling, letnie, wiosenne, jesienne i zimowe będą się na kanale pojawiały, trochę testów się pojawi. Również w najbliższym czasie pojawi się też podsumowanie ciuchów firmy Universal Colors, których jeździłem przez ostatnie pół roku, więc ten materiał absolutnie też się pojawi, nie zapomniałem o nim. Także witamy nowego partnera, podsumujemy sobie poprzednią ciuchową przygodę. No i cóż, jest mi bardzo miło, że kolejne firmy dołączają się do tej przygody, chcą wspierać ten projekt, no i pomagają mi robić to, co robię Mam nadzieję, że lepiej, a na pewno w sposób, który z mojej strony umożliwia mi po prostu robienie rzeczy, które rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu byłoby zrobić trudniej, że ta bike showowa przygoda może się rozwijać. Także ale cycling, witamy na pokładzie bikeshow.